Sul, sul, witajcie kochani bardzo serdecznie na kanale SimsWeek, jestem Tobiasz i witam was w kolejnym buildzie. Tym razem build z włóczkowych historii. Włóczkowe historie miały premierę wczoraj, e, tak jak to nagrywam to dzisiaj, właściwie dosłownie przed chwilą. No ale co? Czas na build z włóczkowych historii i jak widzicie, starałem się zrobić tutaj taki bardziej typowy domek, taki typowo babciny domek, że tak powiem. Taki bardziej klasyczny. O ile można to tak nazwać, nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam się na stylach zupełnie. No ale powiedzmy, że tak, powiedzmy, że to jest taki styl klasyczny, to jest troszeczkę nowoczesnych rzeczy, bo no niektóre rzeczy z tego pakietu akcesoriów są bardziej nowoczesne niż inne z poprzednich pakietów. I ogólnie ten domek w końcu ma takie jakby ograniczone pakiety, więc nie ma tutaj wszystkiego, co może być. Starałem się to ograniczyć. Są pory roku, zwierzaki, spotkajmy się, wielkie pranie, włóczkowe historie i gra podstawowa. I to chyba tyle, o ile dobrze pamiętam. Więc to nie jest dużo pakietów jak na mnie, bo ja zawsze w buildach wpierdzielam jak najwięcej pakietów się da i pies szczeka w tle. Oczywiście, że szczeka w tle, bo jak, jak żeby inaczej, prawda? E, I tak, <clears throat> e, korzystam tutaj oczywiście z debuga, e, żeby nie było. E, korzystam z debuga, bo tam jest naprawdę sporo fajnych rzeczy. No i powiedzmy, że tutaj ten domek, domek ma już jaką, w sobie jakąś historię. E, tak, ma tutaj jakieś rzeczorki. E, no i więc no, no i ogólnie historia jest taka, że, że, że mieszka tutaj jakaś starsza pani, e, która, wiecie, e, tutaj był po, cały dom rodzinny, ale wszyscy się wyprowadzili, ostatecznie została sama, ale dzieci jej zobaczyli, zobac-, no, dzieci zobaczyli, zobaczyły, zobaczyli <laughs> chyba, że no, ona bardzo lubi, lubi dzierganie, chciałem powiedzieć włóczkowanie, dzierganie i oni tam jej przerobili jeden pokój na takie właśnie studio do dziergania, bla bla bla, śmale duperele. Ogólnie tak, jak dobrze widzicie, cały dom jest niebieski. Tak. Nie wiem dlaczego, ale bardzo mi to pasowało. Dom wewnątrz i z zewnątrz jest niebieski. Jest jeden pokój innego koloru, a jest to właśnie ten pokój do dziergania. On jest zupełnie innego koloru, bo on jest różowy, ale tak czy inaczej, no jest taki pastelowy, można to tak nazwać? Tak, w sumie można nazwać te kolory pastelowymi, nie wszystkie.
Ale można, chyba. Ogólnie korzystałem z debuga i starałem się zna-, poznajdywać jak najwięcej fajnych rzeczy w tym debugu. E, takich duperełków typu pilot czy coś, ale nie znalazłem tego. <laughs> Więc tego nigdy nie użyłem, a chciałem. No, ale ogólnie z domku jestem dumny, mimo że to jest taki miszmasz w sumie, ale tak mi się właśnie kojarzy e, takie domki ogólnie tam, gdzie mieszkają starsze osoby, bo a, wiecie, niektóre rzeczy są jeszcze z ich czasów młodości, niektóre rzeczy są e, teraz now, nowsze, kupione niedawno, bo się na przykład tamte zepsuły, no a teraz już e, ciężko jest dostać takie sta- e, bardziej klasyczne rzeczy, więc no niektóre są nowsze. No wiecie, o co chodzi, mam nadzieję, że czujecie ten sam vibe co ja, bo ja go bardzo czuję. <laughs> E, no i ogólnie ten domek jest ładny, no i cały jest niebieski, to już mówiłem, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Teraz wam troszeczkę poopowiadam o tym, co się dzieje u mnie, bo u mnie też się trochę dzieje. Ogólnie, jak dobrze wiecie, jeżeli jesteście na Twitchu, to dobrze wiecie, że ja live'owałem swego czasu dość sporo, ale ostatnio przestałem ze względu na to, że kupuję nowy komputer. I stwierdziłem, że no bo y, kupuję nowy komputer ze względu na to, że były właśnie problemy z live'owaniem. Y, tam coś było nie tak, bla bla bla, bla bla bla. Ci, którzy byli na live'ie, wiedzą, że enkodowanie przeciążone to jest po prostu motto live'ów. No i właśnie postanowiłem kupić sobie nowszy komputer. Ale X COM pogrywa sobie ze mną po prostu w kotka i myszkę. Słuchajcie, tydzień temu e, kupiłem, zamówiłem to wszystko. Zapłaciłem, fajnie, spoko. E, następnego dnia po zamówieniu dostaję wiadomość, e, wiadomość, dzwonią do mnie z X comu, że no wiemy, że kupiłeś to i to, ale nie będzie procesora. Ja mówię, no dobra, no to oni tam mówią, że procesor będzie, dostawa będzie w piątek dwudziestego czwartego. No to ja mówię, no dobra, no to do piątku sobie trochę poczekam, tak? No i wiem, że w piątek dopiero wyślą, czy tam nawet w ten poniedziałek, no to sobie poczekam. Tak więc pełnoprawnie powinienem komputer dostać dzisiaj albo wczoraj, t- tak jak to widzicie. Tak jak ja to nagrywam, to dzisiaj albo jutro. Ale no nie ma, ponieważ dostałem dzisiaj, jak to nagrywam, czyli wczoraj, jak wy to oglądacie, maila z poleceniem, że no nie ma tego procesora, nie dostali tej dostawy ostatecznie i polecają mi inny procesor. Patrzę, przeglądam sobie ten procesor, patrzę na specyfikację, bla bla bla. Patrzę, kurde, fajny. A cenowo różni się tylko dziesięć złotych, bo oni mi tam chyba naliczyli jakiś rabat ze względu na oczekiwania. No dobra, no to stwierdzam, dobra, to ja chcę ten. Dostaję, słuchajcie, <laughs> Słuchajcie, to było gdzieś o trzynastej, o trzynastej od razu odpowiedziałem, jak dostałem tego maila i czterdzieści minut później dostaję odpowiedź. Nie mamy tego procesora, o którym piszesz w mailu. A ja piszę w mailu o tym samym procesorze, co mi wysłali linka do niego, że go polecają. I słuchajcie, ja nie wiem, co ja mam teraz robić, bo tak, pieniądze w mo-, u Morele, y, u, y, X-Comu są, w X-Comie są moje. Y, zanim dojdzie zwrot, to trochę się zejdzie. E, w, na Morele kropka net wszystko jest, oprócz obudowy, a to już swoją drogą. Wszystko jest, ale no znowu nie ma obudowy i tam troszeczkę drożej, no ale nie mam pieniędzy, żeby no... <laughs> Tak więc tak, ob-, obecnie zostałem z starym komputerem, który fakt faktem nie jest zły, ale no. E, i, i bez pieniędzy. Więc świetnie. E, cudownie, ja po prostu jestem... Mm, jestem teraz kłębkiem nerwów. <laughs> Ale to chyba idzie się... Znaczy, nie boli mnie to czekanie, tylko boli mnie to, że polecają coś, czego nie ma. To mnie najbardziej zdenerwowało w tym wszystkim. Bo ja poczekać naprawdę mogę, no bo tak jak dobrze wiecie, no ten komputer nie jest zły i bla bla bla. <sighs> Ale no. No, no to i dobrze. Nie, spokojnie, Tobiasz, spokojnie. Build jest, można nagrać jeszcze, można zmontować, wszystko jakoś działa. To korzystaj póki działa, bo nie wiadomo z tym komputerem kiedy przestanie, bo ostatnio on się coś tak bawi też się ze mną, co też mi się nie podoba. No ale tak, przechodzimy tutaj do <laughs> piętra wyżej, gdzie tutaj stwierdziłem, że ta babcia zrobi sobie z przedpokoju pralnię. Bo i tak to jest piętro, na piętro nikt nie wchodzi raczej, jak jest jakieś coś, spotkanie z rodziną, jakieś wiecie, wigilia, te sprawy, no to raczej wszystko się dzieje na dole. Na dole, że w, w salonie, w, w jadalni, kuchni, tam się wszystko dzieje, więc tutaj na górę nikt nie wchodzi, więc ona stwierdziła sobie, że zrobi sobie z tego pralnię, z tego jakby przedsionka, z tego przedpokoju. No a w jednym pokoju, w tym różowym, będzie właśnie e, będzie te całe takie studio e, te, te do, od włóczek, od dziergania. Tak stwierdziłem, że tak, tak, tak będzie najlepiej. E, no i mi się podoba ogólnie. Chociaż te studio, te studio średnio mi się podoba, ale już naprawdę, jak robiłem przy sypialni, jeszcze miałem na to wszystko pomysł, a jak na, e, na te studio miałem pomysł wcześniej, tak jak zacząłem robić, to pff, wyparował. Wyparował i po prostu brak pomysłu. Nie wiem, może to dlatego, że zbyt dużo chciałem użyć tych rzeczy z, z włóczkowych historii. No i nie wyszło to tak, jak chciałem, ale stwierdziłem, że już dobra, Tobiasz, po prostu już za dużo tego wszystkiego. Zostaw tak, jak jest, nie dotykaj się do tego bardziej, bo bardziej popsujesz. Zostaw w spokoju. No i zostawiłem w spokoju.
E, no i całokształt mi się podoba tego domku. No oprócz tego na ten pokój możemy przymknąć okno. No zresztą okno. <laughs> Oko możemy przymknąć. No zresztą, no wiecie, no to jest takie studio zrobione, że tak powiem, na szybko, tak? E, że tak historia mówi, że na szybko to zrobione. Tutaj początkowo miało być łóżko, żeby wiecie, miały być, że jeszcze te resztki tego starego pokoju, ale te meble z łóżkowych historii są zbyt duże. E, są zbyt duże po prostu, więc stwierdziłem, że nie, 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 nie. Pozby-, pozbywamy się łóżka, pozbywamy się tych rzeczy. Powiedzmy, że to był generalny remont całego tego pokoju. I e, nie wiem, wnuczkowie, czy tam dzieci tej babci, która tu mieszka, zrobili taki remont, powiedzieli, że ona się tym interesuje, bla, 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 co już opowiadałem kilka <laughs> razy. I tak, oczywiście na końcu dostaniecie zdjęcia z tego wszystkiego. I co, to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, koniecznie dajcie znać, co sądzicie o włóczkowych historiach i o tym domku. Widzimy się w kolejnym, bądź na moich social mediach, które są podane w opisie. Do następnego. Na razie i cześć. Pa, pa!
I think I need a minute to figure out my limits. You cross them more than once, yeah. You take my love for granted. We keep on talking from body to body, yeah. Getting closer to just being nothing else. Uh, I'm a sucker for your love. Even though it's kinda toxic, babe. You know I feel it when we touch. That your love is from a different place. It's toxic, babe.